Cześć, to ja Flora M L P i chciałam wam pokazać um, adopcję, tylko tym razem skrzydeł. To jest numerek jeden. O, zbliżę tak. I to skrzydło, y, to skrzydło już rysowałam na kucyku, który był do tego, y, do kuki. Już pokazuję, przepraszam, że zrobiłam stop. Tak, o właśnie tym. Tak, tak. No. Drugie skrzydło po prostu jest takie dziwne. Nie wiem, skąd mi przyszedł ten pomysł do, do głowy. To jest dwójka. To jest trójka. Czwórka. Piątka to mi przyszedł po, do, pomysł z tego, z tej jej sukienki już. Hmm. A, a tutaj jest takie jakby skrzydło orła czy czegoś tam. Takie, takie zainspirowało mnie do takiego czegoś. Takiej szyszki jakby. No to do następnego odcinku. Mam nadzieję, że adopcje się podobały. I piszcie, czy chcecie jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę. Bo jak chcecie jedynkę, to piszcie jedynkę, dwójkę to piszcie dwójkę, trójkę to piszcie trójkę, czwórkę to piszcie czwórkę, piątkę to piszcie piątkę, a szóstkę to piszcie szóstkę. No to ja się już pożegnam kuckiem. Pa. Ustawiam mi kopyto. Pa.